Cześć, witam was w kolejnym materiale na moim kanale, z tej strony MrWindowsR i dzisiaj omówiłem sobie kolejny pojazd z trybu stalowego łowcy, tym razem będzie to Beowulf. Jest to pojazd ciężki z linii szwedzkiej. Pojazd ten można nawiązać do Kranvagena drzewkowego. Jeżeli chodzi o umiejętności na dowódcy, mamy tutaj między innymi wyznaczony cel, który przy pełnym wyszkoleniu wydłuża czas, po którym pojazd przeciwnika przestaje być widoczny w polu widzenia celowniczego o dwie sekundy. Umożliwia dodatkowo identyfikację uszkodzonych modułów z opóźnieniem o pół sekundy. Kolejny to ogólnie umiejętność specjalna jest to intuicja. Przy pełnym wyszkoleniu skraca czas zmiany typu pocisku w załadowanym dziale o sześćdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o umiejętności specjalne tego pojazdu, mamy natomiast standardowo jak na każdym innym pojeździe regenerację, która stopniowo przywraca dwadzieścia pięć procent punktów wytrzymałości pojazdu na przestrzeni siedmiu sekund. Działanie może być przerwane niestety w wyniku odniesionych uszkodzeń. Kolejna umiejętność bardzo ciekawa w zasadzie to jest pierścień ognia. Umiejętność ta tworzy dookoła pojazdu pierścień ognia, zmniejszający mobilność pojazdów przeciwnika znajdujących się w zasięgu działań zdolności i zabierający do trzydziestu procent ich całkowitych P W przez czternaście sekund swego działania. Obszar działania pierścienia ognia jest nieruchomy i nie podąża za pojazdem. Przede wszystkim polecam tej umiejętności używać, kiedy możecie kogoś zdetrakować, staranować, kiedy pojazd ogólnie wokół was, znajdując się w tym właśnie obszarze, też jest dosyć powolny, mułowaty. Jest to wtedy świetna umiejętność, która daje wam dużą przewagę, jeżeli chodzi między innymi o odpowiednie ustawienie się, bicie, klepanie, dodatkowo ściąganie życia przeciwnikowi. Ostatnia umiejętność tej specjalna to jest pancerz adaptacyjny. Umiejętność ta natychmiast przywraca dwieście punktów wytrzymałości pojazdu. Czas trwania zdolności to jest osiem sekund i w tym okresie wszystkie uszkodzenia od pocisków i zdolności bojowych będą sumowane, a na końcu one zostaną zamienione na punkty wytrzymałości i przywracanie zamienionych punktów wytrzymałości odnosi się też do pojazdów sojuszniczych znajdujących się w niewielkiej odległości. Jeżeli chodzi o umiejętności, jakie ja preferuję na tym pojeździe, macie je teraz przedstawione na screenie. Przypominam o tym, że ten i ten cały event się kończy, więc warto wymienić koniczynki na jakieś fajne nagrody. A my przechodzimy sobie teraz już do bitewki. Jeżeli chodzi o mapkę, zaczynamy na Firnulfirze, o ile dobrze to przeczytałem. Idziemy sobie tutaj Beowulfem. Na początek szukamy standardowo zielonych punkcików, aby zebrać sobie nasze materiały eksploatacyjne. Dostajemy od razu pierścień ognia. Lecimy do kolejnego zrzutu, czy kolejnego zaopatrzenia tych materiałów do bonusiku. Przy okazji staramy się tutaj grać dosyć aktywnie, jeżeli chodzi o używanie umiejętności, yy, radaru. Na razie go jeszcze nie używałem, ze względu na to, że miałem to wszystko powykrywane. Jeżeli chodzi o umiejętności, tutaj będę grał tak typowo pod dynamikę i pod mobilność pojazdu.
Jak widzicie, od razu pojazd dostaje dużego boosta do mobilności, dzięki czemu możemy dużo szybciej się przemieszczać. Wolę jednak wybrać boosta tak typowego do mocy silnika w przypadku pojazdów ciężkich niż do maksymalnej prędkości. Maksymalną prędkość zostawiam dla jakichś pojazdów naprawdę mobilnych bądź dla pojazdów lekkich. Wybieramy sobie te zrzuty zaopatrzenia. Levelujemy ten pojazd, na razie tutaj nie szukamy przeciwników, nie skupiamy się, tak jak już wam mówiłem, to jest moja taktyka do tego trybu. Przeważnie sprawdza się i dochodzę dość wysoko w tym trybie. Widzę, że znika przy okazji właśnie zaopatrzenie, pojawia się tutaj Arlekin. Jak tutaj się już wyświetlił, to go akurat nie odpuszczę. Uznałem, że po prostu ok, będę gościa gonił, przy okazji go po prostu poklepię. Używam auto-aima. Nie pozwalam mu zbytnio uciec. Niestety teraz nie trafiłem. To co będzie też ciekawe, ogólnie też e, konfrontacja za chwilkę to się pojawi też prawdopodobnie, z tego co pamiętam, kolejny pojazd wroga. Arlekin jest tutaj klepany. On nas trafia. Użył to nalotu, niestety <laughs> dla niego nieskutecznie. Arlekin tutaj mocno punktuje i dostaje ogólnie strzał od kogoś innego. Używa umiejętności pierścienia ognia, niestety tak nie do końca to wyszło, jak, jakbym to chciał. Tak jak mówiłem wam na początku w tym omówieniu to pojazdu, warto to użyć, jeżeli macie pewność, że na przykład kogoś staranujecie, zdejmiecie mu gąsienicę, a nie będzie mógł się ruszyć, wtedy to jest świetna umiejętność. Troszeczkę zmarnowałem potencjał te, tego, co ta umiejętność oferuje. Arlekin już jest na dobitkę praktycznie, dostaje mu sześć procent hapsa. Nie odpuszczam, gonię go dalej, z tyłu gdzieś tam goni prawdopodobnie ten kolejny Arlekin. No właśnie, dostaje strzał od niego dosyć już ogólnie mocnego, jak widzę. Ten mniejszy Arlekin pada, ten początkowy. Na plecach mamy właśnie kolejnego Arlekina. On tutaj podjeżdża. Niestety wyjeżdża mi tutaj kolejny przeciwnik, Raven. Jak na złość wszyscy nagle się zrzucili na mnie, dlaczego nie mam pojęcia. Padam, odradzamy się tutaj za chwilkę. Czasami, się, czasami jest tak, że na przykład ogólnie koledzy się albo jakieś koleżanki zgadują, puszczam ogólnie bitewkę na trzy i starają się ogólnie właśnie skupić na jakimś przeciwniku. Jest to teoretycznie, jakby nie patrzeć, takie rozwiązanie plutonowe bez grania w plutonie. Uważam, że to jest troszeczkę jednak nie fair. Jest to możliwe, bo też kiedyś już zauważyłem taką sytuację właśnie, że gracze jechali obok siebie, praktycznie się nie strzelali, tylko walili do przeciwników, a na końcu robili solówkę między sobą. Odwracamy się, szukamy tutaj najszybciej jak się da jakichś właśnie punkcików. Widzę, że tutaj gdzieś ogólnie jest jakiś bocik wraz z jakimś przeciwnikiem. Jeżeli chodzi właśnie o te pojazdy, jakie są tutaj dostępne, e, udało mi się to ostatnio zweryfikować, to jest między innymi czterysta cztery. Jest tutaj też ogólnie między innymi zając, jest wilk oraz niedźwiedź. Także w tym trybie z Ravenem nie pomyliłem się. Ostatnio miałem taką sytuację właśnie, że pojawiały mi się dosłownie obok siebie, yy, zające wraz z czterysta czwórkami. Byłem lekko zdziwiony, gdyż byłem przekonany, że faktycznie ja popełniłem jakąś gafę i źle odczytałem, ale tak nie było. Tutaj odpuszczam tego zająca, nie ma sensu wjechać za nim do czerwonej strefy, za chwilę ktoś jeszcze mi ogólnie wyjedzie na plecy. Aczkolwiek postanowiłem, że nabiję sobie po prostu może uszkodzeń, bo to zawsze jakoś na teoretycznie ten poziom podciągnie, ale nie będę potem bonus po nim jechał. Dobijam zająca, lecimy dalej. Zostało ze mną razem trzynastu graczy, ja mam jedną fraga cały czas. Mamy tutaj tysiąc zablokowanych uszkodzeń, dwa tysiące siedemset zadanych. Szukamy jakiegoś właśnie zrzutu tego zaopatrzenia, czy powiedzmy to hmm, zielonego punkciku tak zwanego, o właśnie. Zbieramy te materiały eksploatacyjne. Wybieramy sobie teraz jednak opcję związaną z pancerzem, ale jest to ulepszenie, które nam tutaj daje pancerz troszeczkę ogólnie lepszy, ale za to mamy też mniej punktów wytrzymałości. Ten wybór będzie nas przybliżał między innymi też do Kranvagna, gdyż ten pojazd właśnie na końcu teoretycznie można powiedzieć, że jest takim odpowiednikiem drzewkowego Kranvagna. W bitwie zostaje dziesięciu graczy, tutaj wykrywam niedźwiedzia. Strzelam sobie na szybciutko, jadę do niego, już ten pojazd ma dosyć ogólnie fajny pancerz, tutaj odbijamy tego niedźwiedzia. Niestety teraz spudłujemy. Pamiętajcie, aby zbierać tutaj koniczynki, gdyż dzięki nim możecie kupić naprawdę bardzo, to bardzo fajne nagrody. Tutaj ma teraz rzucę też na szybciutko ogólnie przypominajkę, co tam możemy dorwać. Taranujemy tą niedźwiedzia, ona tutaj zbytnio nie, nic nie, nie zada. Takie naprawdę niewielkie uszkodzenia kosztem to, że za chwilę mam tutaj materiały eksploatacyjne, które jednocześnie odradzają moją wytrzymałość. Zbieram sobie te bonusy. Mamy sześć na siedem możliwych po-, poziomów nabite na tym pojeździe. Ostatnie te ulepszenia są do wyboru. Wybieram sobie tutaj pancerz. Lecimy do kolejnego zrzutu tutaj, powiedzmy, tego materiału eksploatacyjnych, tego spawnu materiałów. Tam widzę w oddali, że ktoś się klepie, więc automatycznie robię zwrotkę i uciekam. Dalej trzymam się swojego podejścia, że póki mogę, to zbieram sobie maksymalnie bonusy, nabijam poziom, a dopiero potem będę się konfrontował z przeciwnikami. Dzięki też po części tak gram na czas, co umożliwia mi dojście bardziej do topki. A im wyżej jesteście potem w rankingu, tym macie większą szansę na wykonanie tych wszystkich misji, zebranie większej ilości tych koniczynek, a dla was to są same plusy.
Strefa się powoli tutaj żółta kończy, więc jeszcze gramy na pograniczu, aczkolwiek pamiętam, żeby za chwilę z niej wyjechać. Mamy dosłownie jeszcze piętnaście sekund w zasadzie, zanim dostajemy obrażenia. Mam praktycznie, można powiedzieć, ogólnie osiem regeneracji, więc biorę w koszta to, że troszeczkę H P stracę. Za wiele sobie po prostu przywrócę. Straciłem czterysta H P, jakby nie patrzeć, aczkolwiek tej regeneracją sobie w bardzo prosty sposób przywrócimy. Dodatkowo to jest kolejny punkt z materiałami eksploatacyjnymi. Widzę, że po prawej stronie jest gdzieś tam przeciwnik, czy tam na plecach. Pokazuje się ikonka zrzutu, ale na razie tam się jeszcze nie pcham. Stwierdziłem, że tutaj pozbieram sobie jeszcze troszeczkę tych materiałów eksploatacyjnych. Wykryty był przez chwilkę przeciwnik. Teraz wybieram przeładowanie magazynkowe, które ma lepsze uszkodzenia na strzał. Tutaj klepie się Arlekin, zrzuca kulę ognia na Warega. Ja tutaj postanowiłem to wykorzystać, jak zwykle, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Wareg tutaj obrywa. Chyba będą jakieś dziwne te strzały, jakby nie patrzeć, bo te strzały nie będą w ogóle wchodziły praktycznie. Tutaj, nie wiem, nietrafiony praktycznie ten pierwszy w Warega. W Arlekina też chyba nie wszedł nawet. Teraz dopiero zdaje uszkodzenia Arlekinowi. Arlekin za chwilkę tutaj tą Warega będzie miał szansę dobić i właśnie tak się dzieje, dobija go. Ja to wykorzystuję, tutaj staram się staranować tego Arlekina. Używam umiejętności go spowolnić. Wchodzi tutaj ogólnie przeładowanie, niestety zbyt późno. No cóż, tak to bywa. Cofam się do tego trofea wojennego. Mam regenerację punktów wytrzymałości. Wychylam się, tutaj widzę, że Arlekin będzie stał w tych zaopatrzeniach eksploatacyjnych. Klepię Arlekina, on tutaj zrzuca kulę ognia, dlatego zatrzymuję się i czekam, że ten pocisk na kulę ognia poświęcić, jednak lepsze to Arlekin aż tyle mi nie zada tak szybko. Używam tej umiejętności, liczyłem też, że ogólnie tej pomoże ta umiejętność na kulę ognia i tak też się stało, Arlekin tylko raz we mnie strzela. Przy okazji mi tam regeneracja H P weszła. Wyjeżdża na mnie za to kolejny Arlekin, nie wiem co on teraz ogólnie praktycznie odwala. Ja to to wykorzystuję i strzelam do niego. Zostaję po części, aby nie patrzeć, otoczony. Z jednej strony jest jeden Arlekin, z drugiej jest kolejny. Aczkolwiek Beowulf, nasz wrogi, niszczy tamtego Arlekina.
Wyjeżdża kolejny lekki, aczkolwiek ja to byłem na przeładowaniu. Mamy malutko, bo niecałe siedem tysięcy uszkodzeń, teoretycznie jeden frag. Pojawia się tutaj ogólnie wrogi Beowulf. Trafiam go w dolną płytę. Widzicie, to wygląda dosłownie jak Kranvagn. Teraz niestety nie przebijam. Przeładowuję, bo znam, że nie będę z tym jednym pociskiem nic robił, nie ma to sensu. A rekin wrogi trafia to Beowulfa. Postanowiłem, że to wykorzystam. Podzielę sobie na spokojnie. Przy okazji jeszcze zbiorę sobie bonusik, bo czemu by nie w zasadzie. Mamy przy okazji więcej zawsze monet, a więcej monet to też większe możliwości zakupowe. Przy okazji tutaj zgarniam zrzut, patrząc, tutaj nikogo nie ma. Przeciwnicy się rozjechali. Trafiam w Arlekina, niestety bez uszkodzeń. Drugi pocisk już nie zdążę nawet go przeładować. Z tyłu jest ten Beowulf. Ja postawiam ogólnie jechać za Arlekinem. On jest teraz w strefie czerwonej, ja też tutaj momencik wjeżdżam. On mi za chwilę też gdzieś zwieje. Namierzamy Arlekina, strzelamy do niego raz. Dostaję nalot od niego drugi, pocisk wchodzi i trzeci go niszczy. Także nawet nie zdąży uciec. Zbieramy sobie trofeum wojenne. Jesteśmy w czerwonej strefie, zostaje nam osiem sekund do czasu zebrania uszkodzeń. Wrogi Beowulf wykorzystuje to, że jest na czerwonej strefie, aczkolwiek coś mu tak to nie do końca wychodzi. Objeżdżam go, jednocześnie używam sobie tutaj regeneracji, trafiam go raz. Regeneracja tutaj zbiera żniwo dzięki, e, przepraszam, nie regeneracja, tylko mianowicie pancerz adaptacyjny tutaj przywraca mi H P częściowo. Kolega tutaj też to wykorzystuje, tylko no niestety nikt mu nic nie zadał zbytnio, więc ten bonusik jego jest niewielki. Ja tutaj szukam ogólnie punktów do przebicia. Staram się uniknąć, żeby tutaj mi nie zablokował przeciwnik swoją, swoim działkiem tych, tych strzałów. Zostaje ostatni pocisk. Wykorzystuję go, dobijam wroga. Wygrywamy tą bitewkę, mamy dwieście osiemdziesiąt koniczynek, w zasadzie czterysta trzydzieści po sumowaniu. I to jest koniec tego starcia. Teraz przechodzimy sobie na szybciutko do ekranów końcowych, a ekrany końcowe wyglądają następująco. Poza tym, że zdobyłem pierwsze miejsce, mamy tutaj w zasadzie dwanaście tysięcy sto czterdzieści uszkodzeń zadanych, trzy pojazdy zniszczone, dwa tysiące osiemset pięć uszkodzeń zablokowanych. Łącznie zdobyliśmy czterysta trzydzieści koniczynek, dwadzieścia pięć obligacji, dziesięć punktów przepustki bitewnej, sześćdziesiąt dwieście dziesięć kredytów oraz dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt trzy punktów doświadczenia. Jeżeli chodzi o wynik, e, w porównaniu do drużyny, zrobiłem drugie najlepsze uszkodzenia. Przede mną właśnie był tylko ten Beowulf, który miał pięć fragów i pięćset niecałe czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń więcej. To było na tyle, jeżeli chodzi o tą bitewkę. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam was do poprzednich materiałów, a jeżeli wam się materiał spodobał, to możecie zostawić subika, polubić ten materiał, podesłać go może komuś. Pamiętajcie również o tym, że jest dostępny cały czas do dwudziestego ósmego marca. Jeszcze taki ala konkursik dla was, jeżeli chodzi o możliwość zdobycia za darmo tysiąca sztuk złota. Także zachęcam was bardzo do udziału. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!